No dobra, to lecimy dalej. Były małe problemy techniczne, tak, tak.
Się wy, to się wy.
Open the door. O, jest samochód już na dzień dobry. Ciekawe, czy działa.
Działa. Piłka!
Maybe there's something inside.
Ej ty! A.
No, ten dopadł piłkę, nie, on nas zabije. O, tu na pewno będzie ząg. O, jednak nie. Dziwne. Czekaj, jakąś misję? Nie wiem, gdzie mam iść nawet.
Weź sobie, żeby tam śledziło misję. Grzejemy.
A gdzie to jest?
I tam masz zadania.
I? O, jest.
Do życia. Lecimy.
E, to są umiejętności.
Ale to z nim.
Zadania. Śledź. Nie mogę śledzić. Tego też nie mogę śledzić.
No ale chodź tędy. Nie masz na mapie, nie pokazuje ci się nic.
Dobra, o, jest, zaznaczyły się. Dobra, biegnę za tobą.
Znalazłem szafę.
O, butle z gazem. Nie, nie będę taki. Kij od szczotki. To chyba wiosło takie same ma statek. Lekko mi się przycina jednak.
A, zestrzeliłem lupę. Wow, man, ale się buja wszystko.
<laughs>
O, my nie mogę wody.
O! Dzień dobry.
Ja jestem pijany.
Au!
Wody!
I think I got him!
Ugryzł mnie.
Tasak. To mi tasak przyszedł.
Man. O, śmietnik przeszukam, wow. Napój energetyczny przyda się, bo mnie uderzył.
Oddaj moją rurę.
Dobra. Idziemy dalej, to tędy chyba. Hmm. A ty żyjesz? Jesteś martwy? Ty chyba jesteś martwy. Nie, chyba jednak nie żyję. <laughs> A ty? O, ten żyje.
What is happening?
Znaczy żył.
Jeb. <laughs>
<laughs> Ten trup żył, yy, to, to takie coś.
Paliwka. Napój.
O! Obiad mają. O, o, wstał. I z buta wjeżdżam.
Eee.
O, to ten duży jest chyba, czy nie? Ech, jakiś słaby na dużego.
Dawaj kas.
O, tu jakie poobgryzane. Punkty umiejętności. Może rozdamy sobie. A ty nie wstaniesz.
Is it dead?
O! Dostał kopa w głowę i... O!
Mołotow!
O!
Ale strzeliłem. Poślada.
O, słyszę, że grzebiesz w śmietniku. <laughs>
Uuu.
Hmm. Pływamy? O, tam coś jest po drugiej stronie.
Proszę pani, proszę pani. O.
O! Otoczyli nas!
A się wystawiła.
I cover you!
<laughs>
This thing is almost useless now.
Cześć, to dostała kopa w poślada i był normalnie critical hit.
Ej, on się topi. He, lol. Dostawał damage od topienia się, lol. Ale ja. Chyba ich powrzucam więcej do tego.
Energetyk.
Tam jeszcze jeden stoi, to muszę z nim pogadać. I w plecy! O! Nie dał się oszukać. Ej, wiosło mi pękło.
This is crazy!
Tu oczyszczam barek.
Ej, potrzebuję znaleźć jakiś sprzęcior.
Tego
Wiosło mi popękało.
Były drzwi. Tu jesteś w środku.
Ej, on żyje! A! Zabutuję go na śmierć. Dobrze, twardy jestem, a nie miękki.
Otworzyłem za pierwszym razem. Normalnie jak cmentarz.
Twarda laska ze mnie jest.
Ej, chodź tutaj, jest cała masa pierdół.
Zbutowałem zombie. Ale to ja mam... Aha. Ja do questa tu idę niby, ale wiesz.
Wymaga umiejętności otwierania zamków.
What do we have here?
O, akumulator trzysta dolców. Jakiś super E Q drop i nie.
Ej, man, umiesz otwierać zamki? Tutaj jest...
Zaraz obczaję.
Mm, chyba punkcik jak nie.
Jak tu się wchodzi? A, tutaj. <laughs> Co, gdzie? Jakie zamki? A, tu jakiś zamek jest.
Moja rura jest zakrwawiona.
Czekaj, zaraz obczaimy. U. Yy, sztuka przetrwania? <laughs> Pierwsza pomoc. Chyba nie dojdziemy do tego za szybko, ej.
Mm, co to jest?
Walka? Co to jest walka? Od broni siecznej. Dodam sobie na razie walkę.
Sztuka przetrwania jest. Też nie zaszkodzi.
O ja, atak specjalny, to potrzebuję broni siecznej. Szkoda, że ja takiej nie posiadam.
Mogę ci dać ten tasak, tylko... Dobra, wyhandluję, bo nie wiem, jak się wyrzuca. Masz, yy, zostaw.
Yy, yy, hmm.
Masz tak.
Chcesz koktajl Mołotowa? Hehehe.
Nie, nie. Masz, zabierz.
Dzięki. O, ha, ha, ha.
Nie, nie parada.
No to lecimy dalej. W takim razie. O! Tam coś stoi. Ej, proszę pana. A!
O!
O my fygy!
Jezu.
O my fygy! Idziemy stąd!
Ej, ale to nie jest w naszą podręcz.
Idziemy stąd.
Ej, kontra. O!
O, chyba ją odciąłem.
On się jeszcze rusza. No, dobra. Ej, trzymajmy się razem, no, bo tutaj się dzieją dziwne rzeczy.
Dobry ten tasak. Jeżeli mi się tasak nie zepsuł, mogę jakoś sprawdzić jego wytrzymałość? Ta, jest, trochę już sklepany.
Jest takie na...
Napój! A nie, to nie to chciałem. Wyrzuć ten napój. O, dobra, za późno. O!
Oh my god!
<laughs> Komentarz mojego zioma. What the fuck?
Oh my God.
Oh my god, a mój oh my god.
Biała rura.
I'm sorry.
Cześć chłopcze, co tam u ciebie? Hmm. Widzę, że nie jest wylotny.
My wife.
O, jakiś, jakąś noża.
Moja żona, mój ojciec.
My dad. Oh, fuck, my own fucking brother. Jesus Christ! What else could I do? Let him kill me? What the fuck do you want?
Dał coś, jakiegoś questa czy coś?
Rozumiem, że żadnego questa? No chyba nie.
Napój energetyczny. O, to chyba tu musimy wejść. Nie jestem pewny, ale... O.
Ho, ho, ho. Masz tu rurą. Tak?
O, radio.
Jest!
O, nie chciałem wyłączyć.
Napój energetyczny. Czy trochę ten...
Słyszę głosy.
Wątroba mi by się...
O, tam w pokoju obok są. Chyba. Trzy, dwa, jeden, wchodzimy, S WAT! E, dobra, zanim ja trafię, to trochę zajmie.
Rzucaj rurą!
Aj, prawie.
Dalej, przyłóż się.
Go, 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 team!
Yeah, dobrze.
O! O, ale... Assassin's Creed, pokroiłem ją jak Assassin.
Zombie killer.
Heh, i co tu mamy?
Karta dostępu.
O, znalazłeś. Już mi zabrał spod nosa.
Mamy wspólną, czy...
Ta, to wszystko wspólne jest.
Kurde, czy już zmienili? No, nie.
O, tu coś jest. dziesięć dolarów portfel.
Śledziłem tego. Nie śledziłem tych zmian. No, czyli każdy ma... Nie, bo jest wspólny.
Wspólne mamy.
A, czyli odległości też dobrze.
No, no.
Granie.
Nagranie, o. To chyba każdy musi sobie sam znaleźć.
This is Roger Howard on a special assignment on the island of Banoi. I'm investigating illegal logging and clear cutting that's not only damaging the
Gdzie jesteś?
Wszedłem.
ecosystem here, but costing the people of Banoi billions.
O, tam zombie stał. Dobra, idziemy.
I've been told that my life might be in danger as those behind this illegal activity will stop at nothing to protect their criminal enterprise.
Dużo.
As a precaution, I will be leaving a trail of
O, coś tam jest.
Imprezka!
recordings wherever I go, so that if something were to happen to me, the truth would still be told.
Ui.
I'm leaving now to meet with an informant who I believe
Ej, jest coś dla mnie?
A, topi się.
could rip the lid off of this investigation.
A, a, a. O, ale ładne odbicie w wodzie.
Słyszę krzyki.
To trzeba. Kurde, rura mi się rozwala.
Kurde, nie z tej strony idę.
Dowód tożsamości. A, bo to przedmiot jakiś kod biometrii widzę.
Maybe there's something inside.
Tutaj coś jest, bo krzyczy. O! O! Tu musiało ostro być.
O?
To jest chyba jeden z tej serii tych ukrytych...
E.
A! A! Ugryzł mnie!
Zostaw go!
Ała, no bije mnie! Ty świnio!
Weź się. Tak, widziałem zdjęcie w C D ku. <laughs>
No, to pewnie jest jedna z tych ukrytych nowinek dodatkowych jakichś czy coś. Mocny kij od poziomu trzy, jak chcesz. Muszę się napić, omg.
Tu się pani w wannie.
Zabijamy ją czy coś?
Lepiej rozwalę głowę dla pewności. Nie, zostawmy ją. Może będziemy musieli wrócić. <laughs>
Tak, znajdźcie jakąś tam kogoś tam. Ech. No i włączył radio, to niech se słucha.
Włączymy jej muzyczkę. <laughs>
Tu już przeszukane.
O, jeszcze jeden energetyk na drogę i lecimy.
Przeładuję noża tylko i możemy iść.
Chodź tu nas prowadzi, to tu idziemy. No tak właśnie, tak pójdzie.
Mnie prowadzi w prawo akurat, ale dobra.
Eee, o, oj.
O! To nie wiem, gdzie cię tu prowadzi. O, no właśnie.
Ej, martwy punkt. <laughs> A, tędy, tu, dobra.
Jesteśmy minimalnie w końcu ogarnięci, albo traci.
Omg. Uuu, banzai.
Ej, to się ruszają normalnie.
O! Plecy! A!
Jezu, pomocy! Eee!
Now you die!
Zabierz ją!
Kogo? Gdzie?
Zabierz ją!
A, następny leci.
Ty,
Twardy jest.
Jezu Chryste. Dajcie mi rurę.
Mocno cię pogryzła? Ej, wstaje nowy! Nowy dzień.
A nie nowy dzień.
O, jakieś fatality poszło, bo było spowolnienie. Zaraz mi się nożyk pokroi.
A masz? Deska! No normalnie teraz to jest zaoferowany.
Nie wejdziemy. A tu co to?
Daj mi deskę.
Napój energetyczny, to chyba mi niepotrzebny.
Czemu nie mogę podnieść deski? O co chodzi? Daj deskę!
He.
<laughs> Dawaj deskę! Dobra, coś wywalimy i weźmiemy. Weźmiemy wioskę. Użyć. Jest deska, dobra. Lecimy. Yy, gdzie to się szło?
Chyba tu gdzieś.
Chyba ty. Chyba.
O, o, ten leży jeszcze.
A, masz deską. Deską. Daj mi.
Twarde. Twarde sztuki.
Poziom trudności rośnie. <laughs>
O, ominąłeś kosz. Ja przeszukam. Telefon w koszu na śmieci.
Ho, ho, ho. Dawaj, grzejemy do naszych znajomych.
Czekaj, szukam w koszach, ciekawe rzeczy można <laughs> znaleźć.
Mądre.
Nie zostawiaj mnie.
Beautiful. For a moment, you can almost forget.
Grzebać w śmieciach niż iść ze mną.
Beautiful.
To...
No beautiful tu jest, ale...
Cześć. Udało mi się to zrobić. Może jeszcze nam się uda.
O, dostałem czterysta doświadczenia.
Dzięki.
He, to ja nawet nie muszę tam iść w ogóle.
Przedmiot kolekcjonerski zagwozdka. Co to jest? Pokaż.
To idę zakończyć drugiego questa.
Parę gwoździ zamieni każdą pałkę w zabójczą matugę.
Nie, nie drugiego?
This is the end of day.
Hmm.
Sinamoi doesn't know what the fuck he's doing.
Kij baseballowy, wielki kij baseballowy, baseballowy kij, drewniany kij, tona, pałka,
It's in the book of Revelations.
We are not
pałka,
Zagwozdka.
safe here, mate.
tambo. Król baseballu, pała.
Okay, ready to go out there again?
<laughs>
I need you to find a lifeguard station and see if it's safe.
<laughs> Muszę to mieć. Potrzebne przedmioty, dwa gwoździe.
Can you do that for me?
O.
Normalny czas, ale...
Poziom trudności trudny.
Ej, czekaj.
Haha, ale super. Zlikwiduj nieumarłych w okolicy.
Yes.
Take the beach.
To ma zadanie jeszcze?
It's the shortest way.
Co się dzieje?
We'll come as soon as we know it's safe.
Idź plażą.
There should be a working radio inside. Signal us when it's clear, and we'll follow you.
Hmm.
Dobra, lecimy.
Już tak sobie idziemy?
Nie ma się jeszcze.
Prawo.
Naprawiłbym se nożyk, jakbym wiedział jak.
Ech, ta mapa mnie denerwuje. Idę tu, przeskakuję w lewo, idę w lewo, przeskakuję w prawo.
A ten leży? O.
Halo, proszę panią.
Środek czyszczący, przyda się. O, jak się rzucił.
Mm.
Sprawdzę okolice, czy jest bezpiecznie.
Tutaj domki są trzeba obczaić. To tu misio leży.
O, wiosło. Poobijane wiosło.
Mogę tam wejść?
O!
Halo?
Ty zobacz! Ktoś do kibla wbija.
E? Jak najszybciej jak się dało. No zajęte jest, proszę pana, proszę się nie dobijać.
My cię dobijamy teraz za karę.
<laughs> Oho.
A tam w środku drugi zombie. Jestem tego pewny. Wchodzimy.
Łamliwy łom. O, kolejna niesamowite.
O! Ale zgadłem. Ty, twardziel. Nic mu prawie nie robię. Ej, ty rzeczywiście on jest twardy, uważaj na plecy.
Zaraz ja tu podnoszę. Uuu. Ja się tym zajmę.
O, jak wyszła z kibla, to od razu był mięczak.
Kurde, i mi się łamie. Mocny młotek. Znowu muszę coś wywalić.
Otwieram kibelek następny. O, wejście smoka.
Zakładam, że pewnie mogliśmy to wszystko sprzedać, ale teraz to już nie ma <laughs> większego znaczenia.
Możliwe. Teraz nam popękało już wszystko. O, energetyk jest, leży se tutaj. A tu ktoś jest? Jest tu kto? Portfel jest.
Bardzo biała rura.
Wow, man.
Gdzie moja deska? Dajcie mi deskę, wolę deskę. No.
Czekaj, man, chwilę, przerwa.
Dobra, będę walił w rury.
Dobra, no to lecimy.
Wiosło i wiosło. Tak. Ciśnij E, aby kopnąć.
No właśnie to samo dostałem.
Zaraz, zaraz, zaraz. To mogę kopnąć wiosło?
Nie, po prostu zaraz coś nam wyskoczy. Tutaj z, za krzaka pewnie.
A, tutaj może.
O, jest, słyszę coś za krzakiem.
Idę przodem, jestem twardym murzynem.
O, to chyba ten kok się tak drze. <laughs> O ja! Wbijają się komuś... O, plecy! Szybko wbijają komuś do chałupy.
Zostawcie ja! Strzelił w głowę.
Znaczy w sumie do samochodu, ale to prawie jak chałupa dla nich już.
Podchodź, nie podchodź.
Ej, rozbił szybę. Au, au, bije mnie.
Uważaj, a!
Otaczają nas.
Fuck, man.
No zostaw mnie, świnio.
To za knockout. A się telepało. <laughs>
I need a weapon!
Ej, ona chce mnie bić, a nie ciebie, świnia.
O, ale dostała kurwa. Człowieku. Fajnie w głowę.
Ale to kroi.
O, bullet time.
Oh, fuck.
Deska.
Fuck. Fuck. Jesus Christ. If you hadn't come along. You want to come with me?
Ten, to auto prawie wybuchło.
I'm gathering any supplies I can find at the water sports rental kiosk. Maybe you'll find something that'll come in handy.
O, wypożyczalnia sprzętu. Idziemy z nim.
Dobra, już mi nie wytrzyma to, to wejmę kij od szczotki. O, Czekaj, kij od szczotki próbuję założyć.
Dawaj, musimy iść z nim, bo...
Ej, gdzie jest mój kij od szczotki? Ej, kij od szczotki. What the fuck? O, prowizoryczny nóż. No ale gdzie to wszystko jest?
I, i... Ej, gdzie poszedł ten brat?
O, workbench tu jest.
A, tutaj.
Take whatever you want.
Wiesz też? Mmm.
I have to get some rest.
<laughs> Ja biorę deskę.
I'll rest up and then head out to meet my wife.
Woda.
O, woda, he. O, tylko kasa i gwoździe.
Napój.
I would have died out there without you.
O, tu jakieś dane są.
O.
I komputer. Coś z komputerem można zrobić?
But take whatever you want.
Baterię wyjąłem.
Płyty wyjąć? A, baterie. A tu nie wcho- a tu nie weszłeś, żeby sobie zrobić super kozacką broń.
O, a w kasie dwieście trzydzieści jeden złota.
O fu, nie chciałem tego otwierać.
Let's take a look.
O, o, tu coś jest.
A tu co to jest? O, taśma. Du, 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 du.
Mogę naprawić. To jest skrzynka do naprawiania, ej.
No mówię, no zrobić też se możesz, ale nie masz co, he.
Mówię, nasze bronie chyba... O, ulepsz. Dobra, na razie się nie będziemy tym bawić.
E, napraw, zepsuty, prowizoryczny tasak.
Najwyżej.
Co tu jest najlepsze? Tasak jest najlepszy, tylko gdzie on się schował, bo ja go nie widzę. Ej, gdzie mam tę broń?